Na początek zapytam o podsumowanie tego weekendu. Wczoraj wysoka wygrana, dzisiaj niestety z waszej perspektywy nie udało się wygrać. Jak podsumujesz, jak ocenisz te dwa mecze?
No myślę, że każdy z nas, jak jesteśmy na lodzie, chcielibyśmy ten mecz wygrać. Dzisiejszy. Po prostu weekend zaliczyć za 6 punktów, niestety się nie udało. Dzisiejszy mecz, no to moim zdaniem kubeł zimnej wody. Nie, z całym szacunkiem do przeciwnika powinniśmy go wygrać. No tutaj po prostu coś nie zagrało, przegraliśmy, no niestety, no nie, taki jest sport.
Myślisz, że ten dzisiejszy rywal był lepszy od wczorajszego?
Na pewno. Wczorajsza drużyna z Torunia, myślę, że wiadomo, grają tam dobrzy zawodnicy. Na pewno mogą powalczyć o play-offy w tym sezonie, jak każdy w sumie z MHL-u. Ale no muszę przyznać, że dzisiejsza drużyna z Gdańska stawiła nam większy opór, widać po wyniku. Dzisiaj, no Gdańsk był lepszy. Gdańsk był lepszy.
Za wami już kilka meczów tego sezonu, tak naprawdę już wszystkie drużyny gdzieś tam swoje mecze rozgrywały. Myślisz, że można już stwierdzić, które drużyny będą walczyć o te najwyższe cele, które będą musiały się bić o play-offy? No i w końcu, jaki według ciebie wasz cel powinien być na ten sezon?
Nasz cel to jest, tak jak co sezon, play-off, zajście jak najwyżej. Na pewno mamy ambitną drużynę, chcemy wygrywać. Czasami wiadomo, tak jak dzisiaj, no coś nie gra, nie chce wpaść goli. No tak się dzieje. Czy można stwierdzić już na teraz, kto będzie miał na przykład jakie miejsce? Według mnie nie, bo na przykład Polonia też nie wygrała swojego meczu wczoraj chyba. Także no to jest otwarta kwestia.
W ostatnim czasie grałeś w SMS-ie Katowice. Co dał ci czas w tej drużynie?
No na pewno było to, powiem o sezonie, który już minął tamtym sezonie po prostu. Na pewno ten sezon był wspaniały, nie zapomnę go na pewno, no nigdy. No ten sezon brakło nam naprawdę, no każdy wie, no, brakło nam niewiele, żeby wejść do finału. Myślę, że byłby to niesamowity wyczyn jak na drużynę, która no, jest na tyle młoda. Nie udało nam się wygrać niestety z Sanokiem. Na pewno stawiliśmy im opór, nie było im łatwo, ale wyniosłem tam naprawdę bardzo, ze szkoły wyniosłem bardzo dobre wartości i myślę, że na lodzie Staram się je pokazywać.
Patrząc na ten ostatni wasz mecz, tą ostatnią serię tego poprzedniego sezonu, czyli rywalizację o brąz z Naprzodem Janów, no to można powiedzieć, że teraz tak zmieniłeś stronę, bo teraz grasz w Naprzodzie, <laughs> jesteś kapitanem. Dla ciebie to bardziej takie wyróżnienie, czy jakaś dodatkowa presja, nie wiem, jakieś obowiązki dodatkowe?
Znaczy na pewno ta zmiana nie jest podyktowana. <laughs> No, skończyłem szkołę i wróciłem do swojego klubu, czuję się tutaj dobrze, wiadomo, każdy chce jednak grać w Ekstralidze. Dla mnie no tutaj, że trener mi zaufał, zostałem kapitanem, jest na pewno, czuję wyróżnienie. Wiadomo, pomagam chłopakom tak na ile się da. W pierwszej piątce staramy się po prostu dawać im dobry przykład i mamy nadzieję, że pójdzie to w dobrą stronę.
W ostatnich latach miałeś też okazję do gry na tej arenie międzynarodowej. Najpierw gdzieś tam mistrzostwa U18, później ta kadra uniwersytecka. No ostatnio byłeś w Niemczech z kadrą U20. Jak według ciebie zmienia się ten hokej na tych poszczególnych szczeblach?
No, na pewno na kadrze U18 tak, byliśmy tutaj, byliśmy z chłopakami dowodzeni przez trenera Sokoła. Schemat był bardzo taki, graliśmy bardzo, byliśmy poukładani. No niestety w Asiago co prawda nie udało się tego pokazać. No nie spadliśmy co prawda z dywizji, ale na pewno trzeba oddać chłopakom wszystkim, którzy tam byli, że zostawili serce na lodzie. W kadrze U20 wiadomo, ta gra już jest trochę inna, ale jednak zawodnicy są ci sami, jesteśmy starsi, więcej siły, to myślę, że na tym poziomie się to zmienia. No. <laughs>
Na koniec zapytam o twoją dotychczasową karierę, no bo jesteś ciągle młodym zawodnikiem, ale miałeś już na swoim koncie wiele drużyn, różnych trenerów. Któremu z nich zawdzięczasz najwięcej?
<laughs> Muszę pomyśleć chwileczkę, chociaż znaczy znam odpowiedź, ale muszę sobie poukładać ją w głowie, bo naprawdę myślę, że największy rozwój, który osiągnąłem, zawdzięczam na tej przestrzeni tutaj właśnie jak U18, jak byliśmy w kadrze, bardzo dużo pracowałem z trenerem Sokołem, trener Ślusarczyk, trener Morawiecki, naprawdę bardzo dużo wnieśli do mojej gry.
Jasne.
Cały czas staram się być lepszy, pracuję z różnymi trenerami, wiadomo, bo to się cały czas zmienia. Ale myślę, że tutaj ta trójka, no nic, tylko mogę tutaj podziękować, bo dla mojej jakby gry, dla mojej kariery wnieśli naprawdę bardzo dużo.